I wczoraj też, wyobraźcie sobie, mieliśmy takie dodatkowe spotkanie, można powiedzieć, na turnieju Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. To był pojedynek P Z P N-u, przedstawicieli P Z P N-u i dziennikarzy, którzy na ten turniej się udali. Ciekawy jestem, czy ktoś na tym turnieju błysnął w odpowiedni sposób, jeżeli chodzi o ekipę dziennikarzy, żeby być może rozpocząć swoją karierę dziennikarską, i na to pytanie na pewno przedstawiciele Interii w Hanowerze będą w stanie nam odpowiedzieć. Zatem powoli przenosimy się do Niemiec. Tam jest Wojtek Górski, Łukasz Gikiewicz. No i panowie, poprosimy o recenzję tego spotkania, o recenzję występu przede wszystkim dziennikarzy, no i też może o to, kto w P Z P N-ie najbardziej na tym boisku błyszczał.
Dzień dobry, witamy Państwa z Hanoweru. Cieszymy się, że na tych Mistrzostwach Europy pada naprawdę wiele bramek, ale na żadnym meczu tych bramek nie padło tak dużo jak na meczu dziennikarze kontra P Z P N. Tych goli było, no w zależności jak kto później podawał, jedenaście albo dwanaście. Jeden z dziennikarzy powiedział po meczu, to nie jest ważne, wynik będzie taki, jaki my napiszemy. E, także też było dużo śmiechu. Generalnie niezaprzeczalnie P Z P N okazał się drużyną lepszą. Mieli w składzie takich piłkarzy jak choćby Sebastian Mila. Ja uważam, że nam brakowało wysokiego bramkostrzelnego napastnika.
No tak, ten wynik nie wiem, czy oddaje to, że był brak poziomu, czy był dobry poziom. Wyróżnił się, bo widziałem akcję, która lata na Twitterze, nasz wysłannik Tomasz. Szybki, dynamiczny, jak Polacy szukają zawodników na kontratak w drugim meczu grupowym, to Tomka mamy gotowego. A tak naprawdę miała być, liczyć się dobra zabawa, pograliście sobie. Niektórzy mieli problemy z dobraniem obuwia. Widziałem, że też również Łukasz Ciona wykonywał rzut z autu nogą i Artur Wichniarek jako trener przyspieszył grę, tak więc u niektórych ten poziom był dobry, u niektórych troszkę słabszy.
No tutaj muszę Państwu powiedzieć, że Tomasz Brożek był niekwestionowaną gwiazdą tego spotkania. W jednej sytuacji odebrał piłkę samemu Sebastianowi Mili, pognał na bramkę przeciwnika, minął jeszcze sekretarza generalnego Łukasza Wachowskiego, no i pięknym strzałem po długim słupku skierował piłkę do bramki.
I to słabszą nogą.
Tak, nie lepszą nogą, ponieważ Tomasz jest lewonożny i to był też, jak Tomek mówił, pojedynek najlepszych lewych nóg Sebastiana Mili oraz Tomasza Brożka.
A lepszą, przepraszam.
Szkoda, Łukasz, że ty nie mogłeś w tym meczu zagrać, byłeś na meczu Chorwacja-Albania, no ale tak jak mówię, gdybyśmy mieli takiego napastnika, to wydaje mi się, że w tym meczu wynik mógłby być inny.
No byś, byśmy mogli grać lagę, lagę na Gikiego. Wtedy mógłbym e, przytrzymać piłkę i może Tomek strzeliłby więcej bramek, ale tak naprawdę byłem na meczu w Hamburgu, Chorwacja, Albania. E, świetne widowisko. Żałuję, że nie grałem, ale jestem szczęśliwy, że zobaczyłem, co się działo na trybunach na stadionie w Hamburgu.
Jeżeli chodzi jeszcze o kulisy tego spotkania, to informacja w ogóle o tym, że zostanie rozegrany taki mecz w bazie treningowej Hanoweru dziewięćdziesiąt sześć została nam przekazana dzień wcześniej, także niemal wszyscy dziennikarze ruszyli kupować jakieś obuwie sportowe, żeby móc w tym meczu zagrać. Ja sam spotkałem reportera Radia Z w Decathlonie, żeby buty piłkarskie kupić.